Zrobimy zestawienie teraz dwóch modeli. Tych samych. Praktycznie wszystko to samo, tylko że mój jest bardziej dotarty silnik. Dobra, włącz aparaturę.
Jest włączona.
Porównamy mniej więcej, przejedziemy się. No to już będzie inna skala, co?
To już inna skala. Długo nie jeździłem tym Erevo już. Ostatnio cały czas XRT albo Rustlery przerabiane.
No. A to jest taki półśrodek. Nie za duże, nie za małe. Dobra, zobacz, czy jedzie.
Jedzie.
Dobra. Poczekamy, aż przyjadą. No piękne furki, piękne.
Kamera się wyłączyła, więc nie widzę, jak ona nagrywa.
Spoko. Nagrywa. Dobra, ustawmy je sobie. Ustawmy je sobie tutaj i damy w gaz. Ach! Urwał. Dobra. Dobra, majster. Na 3, 4, na start ruszamy. 3, 2, 1, start. O! 1, 0. Dałeś na maksa gazu?
Dałeś na maksa.
O, to ten jakby się szybciej trochę zbiera. Dobra. Dobra, podjadę do ciebie już. Dawaj jeszcze raz. Tylko ustaw sobie go prosto. No, już. 3, 2, 1, start. To nie. Nie, praktycznie równo szły. To jest kwestia tylko dania gazu. Też fajny model, kurczę, no fajnie się tym jeździ. Dawaj jeszcze raz. Już?
No.
Dobra. 3, 2, 1, start. Praktycznie tak samo idą. Jest kwestia tylko wciśnięcia szybciej gazu.
Szatan, szatanica. No, jeszcze raz. Dobra, ostatni raz. Na start gaz. 3, 2, 1, start. Pawła jakby troszeczkę szybciej się, troszeczkę.
Szybciej się zbiera.
No to wiesz, to też może zużycie materiału jest. U mnie. Dobra. A stań tutaj i pojeździ tak sobie. O,
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, but this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth.
szatany, szatany.
You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a
Dwa małe szatany dzikowisko. No
Tak to.
gift. Oh.
mi się te modele, no wszystkie mi się modele podobają. W każdym, którym jeżdżę, jakaś jest zajawka, natomiast tutaj fajnie ustawiliśmy go model. Ustawiliśmy model tak jak należy, bo troszeczkę fabrycznie było źle zrobione, także teraz go przedmuchamy, nasmarujemy i będzie gotowy już do zabawy.
Dokładnie, olej wymieniony, w środku glut, naprawdę był tam już prawie sucho, ten glut to był już tak gęsto, że no nie miało czym to za bardzo kręcić, dlatego on też nie miał takiej stabilności, nie trzymał się.
Tak. No, tak, nie miało... Tak, no nie rozdawał dobrze siły na cztery koła. Teraz jest poprawa, natomiast jak damy na 100% gazu, to jednak też wyrywa go, także tutaj wheelie bar.
Zrywa to jest duża moc, tak? On 100 km na godzinę przy takim zrywie, na taki model, to jest pocisk.
Tak, jest za duża moc. Tak. Nie, tutaj już nie zmienisz nic, także tylko wheelie bar albo opony cięższe, wtedy będzie dociążać przód. I tyle.
Ale i tak jest bardzo duża poprawa od wymiany tego oleju teraz, więc
Tak. Także no. Mega, mega sztos. Każdy model mi się zresztą podoba, ja bym jeździł tym, tym, wszystkimi bym jeździł.
jeżeli my się cieszymy tym modelem, że on teraz tak śmiga po tej naprawie, to Paweł to już w ogóle będzie zadowolony.
Tak, to tak, będzie, no mega, mega. No po prostu ten model fajnie, teraz serwa pracują szybciutko. Wcześniej troszeczkę się gryzły. Och, daje gazu, jest naprawdę, ja jestem, mega się jaram tym modelem, super, super, także. Także dzięki za uwagę, pa pa!